Widzowie, noob kontra pro, no, kontra haker na mapie Block Dash. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a znajdziecie na ulicy 100 złotych. Okej, a więc zaczynamy odcinek. Uwaga. To będzie z typami. Jakimiś. Noob. Noob. O nie! Nie umiem grać jeszcze w tą grę. To jest mojego brata konto i on tu ma jakieś emotki. Ech. A dlaczego tego się nie da zbić? Oj. Skoczyłam pod kimś. Ojeju. Ty mogę emotkę, a przed chwilą miałem emotkę. Wow! Chyba trzeba na to wskoczyć, żeby dodało nam punkty. Wow! Teraz będzie pro! Tamten to był noob. Okej. Okej. Teraz pro. Okej. Już mam 2000 pucharków, to jest bardzo dobrze. Okej. Ja tu trików za dużo nie znam. Jestem jeszcze pro. Ale łatwo, 9 na 8. I uwaga, teraz będzie haker. 6 osób odpada, ja to pewnie wygrywam. Okej. Ja już mam 10, 20, nie, 800 tysięcy pucharków. I 100 tysięcy, nie 100 tysięcy, tylko 5 tysięcy. Trik. O nie, nie udało się. Ale to były trzy postacie z Tumble.